Witam na moim kanale, to jest Simrail i dzisiaj E P zero siedem, kolejna lokomotywa, bo odcinki z Simraila dwa, które już nagrałem, wam się spodobały, więc dzisiaj jedziemy znowu E P zero siedem sto siedemdziesiąt cztery i jesteśmy nie dość, że w nowej lokomotywie, to na nowej linii, bo tu nas jeszcze nie było. Mianowicie to jest y, linia y, Katowice-Sędziszów, bo wcześniej byliśmy na tej trasie Katowice-Warszawa, na trasie Katowice-Sędziszów nas jeszcze na odcinkach nie było, więc y, to będzie pierwszy raz. Y, I jedziemy sobie właśnie siódemeczką, chyba najbardziej charakterystyczną taką polską lokomotywą. Ruszyliśmy właśnie ze stacji y, Wolbrom y, i jedziemy sobie dalej. Tutaj na tej linii jedzie się dość spokojnie, bo jak widać tutaj ograniczenie w tej chwili do, do sześćdziesięciu na godzinę. E, nastawnik na dwadzieścia osiem, bocznikowanie sobie włączyłem na dwójkę, żeby się rozpędzić do limitu, bo z tego co widziałem w rozkładzie to mamy, mamy drobne opóźnienie. Sygnał dźwiękowy trzeba było nadać. No to jest taka spokojna linia, ale na odcinek, na odcinek się nada. Jesteśmy na serwerze P L trzy. Yy, no i co, co ja wam więcej mogę powiedzieć? Dobra, zwolnię sobie tutaj nastawnik na zero, bo widzę, że ten pociąg i tak przyspiesza. I tak sobie będziemy jechać. Scenar-, yy, przed chwilą przejąłem ten pociąg, bo gramy oczywiście na multiplayerze. Yy, przed chwilą przejąłem ten pociąg, pokazywało czas yy, scenariusza na około y, godzinę. No, godzinnego odcinka nie będziemy tu robić, więc albo zrobię gdzieś w środku cięcie, żeby wam pokazać już też Śląsk i, y, i Katowice, y, a pominiemy jakiś fragment po środku, albo po prostu y, skończymy sobie, bez cięć i skończymy sobie gdzieś tak w połowie trasy i drugą połowę przejedziemy następnym razem, to zobaczymy. Yy, Zobaczymy jak wyjdzie. W ogóle przed chwilą wyłączyłem rozkład jazdy przez przypadek i yy, nie wiem jak go włączyć. Tam był shiftem, enterem. Yy, poczekajcie, ja zaraz do was wracam, sprawdzę sobie jak to zrobić, nie tu. Yy, ustawienia. Yy, dobrze, już do was wracam. Ogarnąłem sobie to tak, żeby, yy, żeby był widoczny ten yy, rozkład jazdy z powrotem, żebyście go wy też widzieli, tylko za mocno mi się przyhamowało. Ach. Bo tak to jest jak bota dam na chwilę, później go wyłączę. Yy, gdzie to zaś był ten przycisk? Zaraz wam powiem, co tu się dzieje. Bo za szybko chciałem przyspieszyć. O, teraz trzeba kliknąć to. I dobrze, i działa.
No i możemy przyspieszać dalej. Bo bot bardzo <laughs> agresywnie przyhamowywał. Zostałem pociąg prawie wyhamowany, bo tu jakieś ograniczenie ma być podobno <laughs> zaraz, także trzeba uważać, ale no, my jedziemy dalej w stronę Katowic. To jest pociąg T L K dwadzieścia cztery sto sześćdziesiąt dziewięć relacji Kielce, Gliwice. Tutaj są wszystkie stacje, no, aczkolwiek my możemy dojechać tylko do Katowic, bo tam się obecnie kończy, yy, kończy mapa. Yy, widzę, że mamy tu, o której my powinniśmy być w Katowicach? No, a jeszcze do tych Katowic to trochę jesteśmy nieco opóźnieni, ale no to jest standard na polskiej kolei. Wrzucimy sobie tutaj tego prądu, damy trochę więcej, bo tego ograniczenia, które miało być, to coś na razie nie widać. No i jedziemy sobie dalej. Trasa taka widokowa, spokojna. Mogę wam tu pokazywać, bo po to też myślę te odcinki z Simraila są. Nie po to, żebyście słuchali przez pół godziny mojego monologu, jak jadę pociągiem, tylko po to, żebyście pooglądali grę, pooglądali lokomotywę, żebym wam to yy, pokazał dobrze. Tak więc patrzcie, akurat trafiliśmy na siódemeczkę w takim yy, ładnym malowaniu zielonym. Możemy wejść do, do wagonu, do wagonów. Mamy tutaj przedziały, może się nam uda ustawić kamerę tak, żeby to ładnie wyglądało. O, na przykład tu. Yy, wygląda to całkiem fajnie, ale o, widzicie, ja się bawię kamerą, a tu brak sygnału ostrzegawczego, bo nie patrzyłem na znaki. Tak to niestety w Simrailu wygląda, trzeba na to uważać, bo to jest jednak symulator kolei, a nie kurde, latania kamerą po przedziałach. Ale o, mamy jeszcze taką, e, mamy jeszcze taką kamerę z przedziału, e, tu jest kamera za pociągiem, kamera obok. O, tu, teraz przejeżdżamy przez stację, o, widzę, że się już znowu za bardzo rozpędzamy, więc wyzeruję nastawnik. Możemy lekko przyhamować. Brak sygnału ostrzegawczego znowu, tu są, tu właśnie na tej trasie, przez co ja jej trochę nie lubię i zwykle jeżdżę na tej warszawskiej. No po pierwsze, że na trasie do Warszawy możemy trochę większe prędkości zrobić, a tutaj to widzicie, że cały czas jadę praktycznie ze sześćdziesiąt na godzinę, czyli połowę maksymalnej prędkości tej lokomotywy, nawet mniej niż połowę, a, A do Warszawy to jednak można jechać szybciej oraz właśnie tu jest bardzo dużo przejazdów kolejowych. Przy czym ruchu jakiegoś tutaj samochodów wirtualnych w grze raczej nie ma za dużego. Są jakieś tam symbolicznie parę aut czasem, ale trzeba przed każdym takim przejazdem nadawać sygnał, co jest dość uciążliwe. Ale yy, mimo wszystko <laughs> postaram się wam pokazać jakoś grę. O, ma, minęliśmy punkt kontrolny, mamy sześć minut opóźnienia. Widzimy. Yy... Dobra, chyba nie ma sensu przyspieszać, bo on już widzę sam przyspiesza, zaraz go trzeba będzie dohamowywać. Ja cały czas o tej prędkości, ale to jest <laughs> właściwie jedyna rzecz, którą w takim pociągu w trakcie jazdy trzeba robić. Także mówię, te odcinki Simraila to są takie bardziej widokowe, ale, ale wam się podobają. Z jakiegoś powodu lubicie oglądać, <laughs> jak ktoś jedzie pociągiem przez pół godziny, więc proszę bardzo. Sami tego chcieliście czy coś. Nie wiem, łapki w górę dawaliście i wyświetleń było dużo pod filmami z Simraila, no więc nagrywamy z tego więcej. Yy, mamy tutaj, o, tu, o, mówiłem, że ruchu za dużego nie ma, no parę samochodzików tu jedzie przy drodze, mamy jakąś wieś, te domki mają tekstury takie, no niektóre nawet ładne, inne takie średnie, no ale jak na symulator kolejowy, to powiem wam, że wygląda to naprawdę nieźle. O, no tu już widzimy, że tam w, w pewnej odległości te tekstury się przestają wczytywać, no ale jak się zbliżymy do naszego pociągu, no to, no to nie ma aż takiej tragedii. Znowu brak sygnału ostrzegawczego. Trzeba trąbnąć, bo tam szlabany tu niby mają, ale i tak gra chce, żebyśmy trąbili. Dobra. Kolejny jakiś przystaneczek mijamy na trasie, ale my się tu nie zatrzymujemy, bo to są przystanki dla tych pociągów pewno dla tych regionalnych, a my to jednak jesteśmy Intercity. Zawsze te napisy, nie mogę ich przeczytać w ruchu, ale no jakiś tu jest mały przystaneczek przy tej wiosce, którą minęliśmy. Tutaj o, może to jest taka bardziej wieś już, a nie wioska. Po tej stronie też mamy jakieś zabudowania, jakieś ogródki. E, całkiem fajnie to wygląda, sympatycznie. E, następny, najbliższy posterunek, przez jaki przejedziemy, to będzie Jaroszowiec Olkuski. E, a następnie mamy postój handlowy w Olkuszu. E, tutaj się nic za bardzo nie dzieje, bo e, tu nie ma graczy. Dopiero Sławków tam zaczyna się robić ciekawiej. Czy w Sławkowie siedzi jakiś gracz? Tak, w Sławkowie mamy dyżurnego ruchu e, gracza, e, więc tam, tam może być trochę ciekawiej. E, Tak więc myślę, że dojedziemy sobie razem do yy, powiedzmy tego Olkusza, jako to będzie pierwsza część, a później yy, do Was wrócę gdzieś tam już bardziej w pobliżu Katowic, żebyście też tamte okolice Śląska yy, zobaczyli. Możemy sobie tutaj zobaczyć, sam pociąg jest bardzo dobrze wykonany. Tu mamy nawet takie szczegóły, mamy całą trasę wyszczególnioną na yy, tablicy takiej kierunkowej. O, ktoś tutaj do mnie pisze, muszę sobie wyciszać telefon. Yy, w, w każdym razie mamy tutaj właśnie takie tablice, mamy te przedziały, które są też bardzo ładnie zrobione. Jak się wejdzie kamerą tak na tak do pociągu, to to naprawdę wygląda bardzo fajnie. I, i z takiej perspektywy też by można było śmiało trasy jeździć. I wyglądałoby to przyjemnie wizualnie. Dobra, przyhamujemy trochę, no i no i jedziemy dalej. Mm. Co tam przed nami? Tekstury się doczytują. Standardzik. Ile my mamy wagonów w tym pociągu, jakby to kogoś interesowało? trzy, sześć, siedem, osiem, no to jest całkiem, całkiem długi składzik. Całkiem, całkiem. Yy, dobrze, jedziemy sobie, najbliższy semafor wskazuje zielony. Tak jak mówię, to jest taki mój wstępny plan na ten odcinek. Dojedziemy sobie do tego Olkusza. Yy, a potem to już... A potem to się zobaczy, co dalej. Yy, pewno gdzieś tam koło Sławkowa do was wrócę. Yy, gdzieś tam jakieś może cięcia jeszcze yy, zrobimy, zrobimy po drodze. Yy, o czym ja wam mówić? W ogóle jeszcze w, tak blisko świąt nie nagrywałem żadnego odcinka, więc może trochę spóźnione, ale dla osób, które to jeszcze oglądają, yy, to wesołych świąt chciałbym życzyć i podziękować za nowe subskrypcje na kanale, yy, bo też się pojawiły. Yy, także ode mnie wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku dla wszystkich, którzy to oglądają. No i no i może ja też się <laughs> postaram zrobić w nowym roku więcej filmów, bo jakoś tak ostatnio nie miałem czasu. Yy, nie wiem, dużo, dużo rzeczy na głowie pod koniec tego roku.
Ja może na chwilę zamilknę, dam wam pooglądać grę, pojedziemy sobie z takiej na przykład perspektywy. Mogę wygasić na chwilę interfejs, bo całkiem ładny przejazd przez, przez las.